Właściwie w świecie kreacji jest taka umiejętność wykreowania takich miejsc, o których marzymy. Mogą one być w sferze tylko wyobrażeń, prawdopodobnie często nieosiągalne. I ja właśnie swoimi realizacjami próbuję sobie wytworzyć takie sytuacje, moje, moje wymarzone, jak gdyby idealne. Cała moja działalność to jest taka pewna wędrówka w poszukiwaniu miejsc idealnych. Właściwie myślę, że można powiedzieć, że każda moja realizacja to właśnie takie, takie dążenie do dojścia do miejsca idealnego. Miejsce idealne to jest bardzo trudne zagadnienie, bo to może być proces, może to być pojmowane jako czas. Miejsce idealne może być właściwie tylko jakąś taką mrzonką, utopią, może być nieistotne. Może się okazać, że miejscem idealnym jesteśmy, jest właśnie to, co nas otacza tutaj i teraz. Ono może być moje, nie musi być twoje. W jakiś tam sposób próbują dotknąć architektury i człowieka w architekturze oraz czasu.
Nazywam się Katarzyna Kujawska-Murphy i pracuję w Uniwersytecie Artystycznym imienia Magdaleny Abakanowicz w Poznaniu. Technologie cyfrowe przenikają do życia i sztuki nieustająco, zmieniają percepcję fizycznej reprezentacji wraz z moralnym dylematem, takim jak zaufanie, ale nie tylko, bo także wprowadzają wirusy w nasze codzienne funkcjonowanie. My akurat jesteśmy specyficznym pokoleniem, pokoleniem, które doświadcza cezury analogowej i cyfrowej. Kodowanie, rozkodowywanie daje nowe pole dla ekspresji i komunikowania. Cyberpsychologia w sztuce to jest właśnie to, co akurat mnie osobiście najbardziej fascynuje w moich kreacjach artystycznych, w moich poszukiwaniach i w moich badaniach artystycznych. Dziękuję bardzo.